Szkoła to taki niewielki świat. Nasz świat. Są tu radości i smutki, porządki i nieporządki. Gdy chcemy mocno, to z nieporządków możemy zrobić porządki, ze smutków radości. Dużo wymaga to wysiłku, a nawet czasem boli.
Polska to także nasz świat. I tu też są radości i smutki, sukcesy i porażki. Każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany na papierze i w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapomnieli, w sercach, żeby życzliwie i wytrwale te porządki spełniali. Nasza szkoła swój porządek spisany ma na papierze w postaci statutu. Polska także ma swój spisany porządek państwowy, czyli konstytucję, bo tak się ustawa nazywa.
My, uczniowie Szkoły Sióstr Urszulanek, powinniśmy w przystępny sposób przedstawić kolegom i koleżankom, co wydarzyło się 3 maja 1791 roku.
A cóż takiego wtedy się wydarzyło?
Właśnie 3 maja 1791 roku w Polsce uchwalono Konstytucję.
Konstytucję? Co to takiego?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli, mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie, określa jego ustrój.
A czy Polsce potrzebna była konstytucja?
Tak, była potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczpospolitej.
Mogła wzmocnić państwo i stworzyć prawne podstawy do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. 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 Nierząd braci naszych cisnął, równość w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie wiedzieli, co znaczą wolność, naród, ojczyzna. Czym dla Was są te pojęcia? Zastanówcie się.
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą.
Wolność to swoboda, niezależność.
Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju.
Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście.
Naród to my, Polacy, żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie, walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji 3 maja.
Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdzie ujrzałam słońce i poznałam Boga. Ojczyzna bliskie słowo. Czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to nasze młode serca.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji 3 maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród i wolność. Mam nadzieję, że zachęciło to Was do refleksji nad tymi ważnymi dla Polaków sprawami. Przypomnieliśmy sobie wydarzenia z historii naszego kraju, które powinniśmy znać. Pamiętajcie, że naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości.
W dniu 3 maja, dniu nam święty, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięć Twojej części.
W sercach ci trzeba wznieść ołtarze za jasnych wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawnych lat.
Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj, nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj.
Święto przeszłości świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg.
Serdecznie gratuluję wszystkim uczniom Szkoły Podstawowej Sióstr Urszulanek w Lublinie, uczniom, rodzicom i nauczycielom, wszystkim, którzy byli zaangażowani i są zaangażowani w przygotowanie tej uroczystości trzeciomajowej, w 230. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Jestem szczęśliwy, że mamy takich uczniów w pierwszej A i w ogóle w Szkole Podstawowej Sióstr Urszulanek. Gratuluję Wam, kochani, i życzę, żeby to święto zapadło Wam w Waszej świadomości na całe życie, bo to jest gwarancją tego, że będziecie świetnie służyć społeczeństwu polskiemu i Polsce w przyszłości. Gratuluję i życzę wszystkiego najlepszego.